Koło naukowe Mobilne Systemy Inteligentne to koło naukowe Wydziału Informatyki Politechniki Białostockiej. Wydarzenie EastROBO organizuje od dwa tysiące dwunastego roku, jest to obecnie dziewiąta edycja. Bardzo się cieszymy z tego, że nadal kontynuują pomimo rocznej przerwy, że działają, że to jest duże wydarzenie o randze międzynarodowej. Przede wszystkim przyjeżdżają do nas, co prawda, drużyny krajów najbliższych, ościennych, czy też Litwa, Białoruś. Ta magia tylu dyscyplin, które są przygotowane, na pewno zachęca konstruktorów robotów takich własnych i drużyn szkolnych i studenckich do tego, żeby tutaj przyjechać i się sprawdzić w programowaniu na robotach też własnej konstrukcji. I tak dobrze się złożyło, że kontynuujemy zawody EastROBO w tym roku, bo wiemy, że obchodzimy w tym roku w Polsce Rok Lema. Bajki robotów się same tutaj narzucają w swojej nazwie i na pewno kreowały naszą wyobraźnię, mogę powiedzieć mojego pokolenia, ale to pozostało nie bez wpływu na to, co dzieje się teraz w umysłach młodych ludzi, bo myślę, że ta nie tylko fantazja w głowach od oglądania czy czytania bajek prowadzi do używania technologii poprzez programowanie do tego, żeby wszystko się stało takie lepsze dla człowieka, użytkowe, bo nie tylko tutaj zabawa, to jest też sprawdzanie umiejętności programistycznych i technologicznych.